Hej, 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 tu NBA, siemaneczko w kolejnym odcinku, to już drugi na moim kanale. Kończył się właśnie drugi tydzień NBA. Ten tydzień był naprawdę niesamowity, ale ja zacznę od newsów. Temat Ime Udoki. Nie zaczął na ławce trenerskiej Boston Celtics z wiadomych względów. Ci, co się interesują NBA, wiedzą. Chodzi tam o problemy natury moralnej, zdradzał swoją żonę pracownicom administracji Boston Celtics. No i wiadomo, toczy się tam jakieś postępowanie, jest zawieszony na rok. Boston Celtics powiedział, że spokojnie puści swojego trenera, a Steve Nash rozstał się z Brooklyn Nets. Miało to na pewno też wpływ wyrzucenie tego trenera z ławki trenerskiej w meczu z Milwaukee Bucks. Pan Wojnarowski, jeden z najlepiej poinformowanych ludzi w NBA, poinformował, że Netsi rozmawiają tak samo z Ime Udoką, jak i z organizacją Boston Celtics, także prawdopodobnie do 48 godzin Ime Udoka stanie trenerem. Kolejny news, według mnie nowy Larry Bird, który gra na pozycji centra, to pierwszoroczniak. Chodzi o Jacka Landale, Phoenix Suns. I nie zwróciłbym na typa uwagi, gdyby nie to, przy jego naprawdę, naprawdę sporej pomocy Phoenix Suns rozgromili blowoutem moje Golden State Warriors, a ten zawodnik zagrał naprawdę, naprawdę fajne spotkanie. Miał fajną, fajną linijkę. 17 punktów ze wskaźnikiem net rating na poziomie 27 punktów. To jest naprawdę fantastyczny rezultat. Nie pozostaje mi nic innego, jak wspomnieć tylko o pierwszym zwycięstwie Los Angeles Lakers. I dlaczego o tym mówię? A mówię o tym dlatego, ponieważ przełamali oni passę 5 czy nawet 6 porażek. Wygrali w końcu u siebie Denver Nuggets, czyli także z nie byle kim. No bo jakby to nie powiedzieć, no to naprawdę z kontenderem w tym sezonie, bo Denver Nuggets będzie naprawdę mocne po powrocie Jamala Murray'a. W tym meczu naprawdę fantastycznie też zagrał Russell Westbrook, który miał kapitalne highlighty, naprawdę kapitalne highlight. Trzeba zwrócić uwagę na fajną grę Austina Riversa. To jest kolejny pierwszoroczniak. Został on undraftowany, czyli nie został wybrany w drafcie, ale naprawdę, naprawdę całkiem nieźle sobie radzi w tym sezonie na poziomie 7 punktów. Jak na undrafted player to jest naprawdę coś fenomenalnego. I tak jak tutaj widzicie, ta akcja z Russellem Westbrookiem i to odegranie Russa to swoją drogą, ale to jak pięknie tam spenetrował pod kosz Austin Rivers i zagrał akcję and one. Kolejnym krótkim newsem będzie to zachowanie Ivicy Zubaca. Kompletnie nie dogadał się ze swoimi kolegami, nie wiem gdzie był myślami, ale po wyprowadzeniu piłki zza linii, gdzie zostało jeszcze 8 sekund, nagle oddał w ogóle bezsensowny rzut pod własnego kosza. Myślał, że się kwarta kończy, nikt mu nie powiedział, on nie wiem gdzie był. No i widać, no wiadomo, adrenalina zdarza się, no ale to konkretny Shaquille. Pozdro Zubac. Kolejnym newsem jest szybkie wyrzucenie z meczu Nets Milwaukee Bucks na parkiecie Bucksów Steve Nash nie wytrzymał po jednej akcji swoich zawodników i po prostu wręcz wpadł w furię, wpadł w szał. Panie Steve, już wiemy, że nie pracujesz z Nets, no ale po co to było? Po co to było? I ostatnim newsem jest niestety Klay Thompson z Golden State Warriors, który wdał się w trash talking z Devinem Bookerem, co spowodowało wyrzucenie tego zawodnika. Ten facet został pierwszy raz wyrzucony w swojej karierze z meczu NBA. Rozegrał niespełna 800 meczów w National Basketball Association. To to, że ten facet to jest po prostu zazwyczaj oaza spokoju. Polak rodak Jeremy Juliusz Sochan. Co mogę powiedzieć o Sochanie? No sprawa wygląda następująco. Jestem zajarany. Chłopak robi już, mi się wydaje, że naprawdę no, widoczne postępy, tak? Z trudnych początków tego sezonu, gdzie zdobywał 2 punkty, 4, 5 może, czy 6 miał chyba rekord, nagle wyszczelił. A San Antonio z bilansem 5-2 jest jedną z rewelacji na razie tych rozgrywek. Oczywiście pamiętajmy, że później może dojść do lekkich roszad i San Antonio przede wszystkim będzie tankować. Jeremy Sochan jest na 7. miejscu jak na razie, jeśli chodzi o ranking Rookie of the Year i naprawdę fantastycznie sobie radzi. No gra 23,5 minuty na mecz, 8 punktów jak na razie, przy skuteczności 46,7, wiadomo, jego rzut nie jest mocną stroną. No i w poprzednim tygodniu 13 punktów na mecz, fantastycznie, 57% skuteczności rzutów, niespełna 4 zbiórki, niespełna 3 asysty, niespełna 2 straty, niespełna blok, 1 przechwyt, net rating na poziomie prawie 6,5 punktów. Facet jest niesamowitym obrońcą, ma niesamowity spacing, potrafi naprawdę fantastycznie poruszać się jak i pod swoim koszem, jak i pod koszem przeciwnika. Szybki do kontry, ta jego ruchliwość i jego poruszanie się po koszu, i jego zmiana pozycji, highlighty ma niesamowite. No i w zeszłym tygodniu statystyki na poziomie 14, 12, 13. 2 razy 14 punktów nawet zdobył na mecz. Oglądając highlighty Sochana, kiedy pakuje piłkę po rewersie, po alley-oopie, schodzi do kosza, no look pasy, naprawdę, naprawdę coś fantastycznego. No i tym pozytywnym akcentem zachęcam Was oczywiście do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania tego kanału, bo naprawdę, naprawdę fajnie by było, żeby ten kącik miłości NBA się tutaj rozpowszechnił. Naprawdę udało nam się stworzyć coś fajnego, bo tak jak mówię, no jara mnie to niesamowicie, a na razie Wam mówię cześć!